Poznań, rok dwa tysiące dziesiąty. Ja uczę się czytać, a ulica Bukowska jest rozbudowywana do poziomu drogi dwujezdniowej. W ramach tej rozbudowy paręset metrów na zachód od galerii handlowej King Cross Marcelin powstanie wiadukt. Poznań, rok dwa tysiące trzynasty. Do kin wchodzi jedna z gorszych adaptacji filmowych tego tysiąclecia, a w ramach przebudowy trasy tramwajowej na Junikowo powstaje rondo Skubiszewskiego i kolejny wiadukt.
Co te dwie budowle inżynierskie mają ze sobą wspólnego? To, że pod żadną z nich nie przechodzi żadna droga. Ha, dziwne.
Franowo. Tak, piękne Franowo ze swoją Ikeą, giełdą rolniczo-ogrodniczą, idiotycznie dużym kinem i największą zajezdnią tramwajową w Polsce.
To tutaj znajdziemy jeden z kwiatków poznańskiej sieci dróg kołowych, ulicę Szwedzką.
siedmiusetmetrowa, dwujezdniowa ulica z dwoma pasami w każdym kierunku, która wydaje się troszkę nie na miejscu.
Fakt. Tuż obok znajduje się duży park handlowy. Ale jeżeli to było celem powstania tej ulicy, to czy nie łatwiej było rozbudować znajdującą się parę dziesiąt metrów w tamtą stronę ulicę Kurlandzką? Możliwe, gdyby chodziło tylko o galerię handlową, ale tu chodziło o coś znacznie większego.
W ramach poznańskiej sieci drogowej możemy wyznaczyć dwie ramy komunikacyjne pełniące rolę takich mini obwodnic wewnątrzmiejskich. Mamy pierwszą ramę otaczającą ścisłe centrum miasta i zahaczającą o dworzec główny. Mamy też drugą ramę, która zamyka większość przedwojennego Poznania.
I proszę się nie... Uuu. I proszę się nie łudzić, to nie są żadne ekspresówki przecinające przecinające pół miasta, jak na przykład warszawska S osiem, a raczej parę jedno, dwu czy trzypasmowych dróg tworzących taki boks wokół centrum Poznania. Tylko że to nie wszystko, bo jest jeszcze jedna rama komunikacyjna. Tylko trudno ją zobaczyć. Poznań, jak praktycznie każde większe miasto, musi radzić sobie z dużym natężeniem ruchu. I niektó- w niektórych miejscach lokalne władze radzą sobie z tym problemem, zachęcając mieszkańców do wybrania innego środka komunikacji niż samochód. <clears throat> Niderlandy.
W takim Pekinie natomiast ograniczyli ruch, wprowadzając zasadę, według której w dni parzyste na drogi mogą wyjeżdżać tylko auta z numerem rejestracyjnym kończącym się liczbą parzystą. I to samo w dni nieparzyste.
W połowie pierwszej dekady dwudziestego pierwszego wieku w Urzędzie Miasta Poznania wydawało się, że odnaleziono rozwiązanie mające rozwiązać problemy yy, transportowe miasta wynikające głównie z coraz bardziej przyspieszającej suburbanizacji, o czym innym razem.
Trzecią ramę komunikacyjną!
Trzecia rama komunikacyjna miała obrać formę prawdziwej obwodnicy z tymi wszystkimi węzłami, dwoma jezdniami, bezkolizyjnym przebiegiem.
Ale pamiętajcie, nie nazywamy trzeciej ramy obwodnicą, bo Poznań już ma obwodnicę, o czym innym razem, bo to też jest całkiem ciekawa historia.
Ułatwiony przepływ aut pomiędzy dzielnicami, odciążenie pozostałych ram i, jeszcze nieistniejącej w dwa tysiące szóstym roku, obwodnicy, no po prostu poezja.
No dobra, ale gdzie ona jest? Ta, ta mistyczna trzecia rama? No gdzie ona jest? <laughs> To trochę niezręczne, ale tej trzeciej ramy nie ma. To znaczy jest tak jakby pośrednio, nie do końca. E, no, zaraz wytłumaczę. Trzeciej ramy komunikacyjnej nie ma. To jest, nie ma drogi ekspresowej otaczającej całe miasto. I to wcale nie był żart z poznańskiej obwodnicy północnej. Ale są za to znaki, że taka droga miała kiedyś powstać. I pierwszym z nich jest wspomniana już ulica Szwedzka.
Są wiadukty w ciągu ulic Bukowskiej i Grunwaldzkiej, które podobnie jak ulica Szwedzka są przykładem myślenia przyszłościowego miasta Poznania i przygotowań do budowy trzeciej ramy komunikacyjnej. Ale są też bardziej subtelne wskazówki. Jeżeli przyjrzycie się dokładniej węzłowi Antoninek w ciągu drogi krajowej dziewięćdziesiąt dwa, zauważycie, że w ramach węzła jest pozostawione miejsce na drogę idącą w osi północ-południe, czyli trzecią ramę.
Z zabawniejszych przykładów
Na mapie używanej przez Jak Dojadę w częściach zachodniej, północno-wschodniej i południowej miasta są zaznaczone drogi, których już nie ma na przykład na mapach Google lub w domyślnym widoku OpenStreetMaps.
To też głos z przyszłości w formie trzeciej ramy, zaznaczonej jako droga planowana. Jest jeszcze jedno miejsce, w którym ludzie ze zbyt dużą ilością wolnego czasu mogą doświadczyć trzeciej ramy komunikacyjnej w swojej pełnej glorii.
Miejskie plany zagospodarowania przestrzennego.
A więc zapraszam Was na opartą na publicznie dostępnych dokumentach podróż, w trakcie której dowiemy się, którędy trzecia rama komunikacyjna miała iść.
Osiedle Kopernika! Tutaj miał znajdować się węzeł trzeciej ramy. Co ciekawe, już w planach z dwa tysiące ósmego roku znajduje się pętla tramwajowa linii tramwajowej na osiedle Kopernika, która, która publicznie została ogłoszona gdzieś tak z dwa trzy lata temu. Myślenie przyszłościowe. Naramowice. W tym miejscu trzecia rama oddziela, miała oddzielić się od ulicy Lechickiej i iść tędy. I na nią przekierowana by została najprawdopodobniej droga krajowa numer dziewięćdziesiąt dwa. Franowo! W tym miejscu ulicy Szwedzkiej miał, nad-, miał zostać nadany sens poprzez przedłużenie jej w tamtą stronę, w stronę Starołęki. Murawa!
Ulica Lechicka, którą za mną widzicie, miała zostać kompletnie przebudowana do poziomu dwupasmowej drogi ekspresowej, trochę podobnie jak S osiem w Warszawie. I wiem, co teraz myślicie. No ale czemu tej drogi ja nie widzę? Czemu jej nie zbudowali? Bardzo, <laughs> bardzo dobre pytanie. Po pierwsze, koszt. W dwa tysiące szóstym roku Urząd Miasta mniej więcej oszacował, że koszt wybudowania całej trzeciej ramy wyniesie sześć przecinek trzy miliarda złotych. W dwa tysiące ósmym roku koszt budowy trzeciej ramy szacowano już na dziewięć przecinek piętnaście miliarda złotych. To ponad trzy i pół raza więcej pieniędzy niż wynosiły wszystkie wydatki miasta Poznania i ponad cztery razy więcej niż przychody miasta Poznania w roku dwa tysiące ósmym. Gdyby miastu wtedy udało się znaleźć bank, który pożyczyłby miastu potrzebne środki, Poznań spłacałby ten kredyt do dwa tysiące sześćdziesiątego roku. Sześć, pięćdziesiąt lat spłacania jednej drogi. O mój Jeżu. Em, dla perspektywy... Za takie pieniądze można by zbudować...
dziewiętnaście kilometrów metra.
To jest, moglibyśmy mieć linię z Tarnowa Podgórnego do centrum przez lotnisko. Można by zbudować tramwaj na Narbowice
dwadzieścia jeden razy.
Albo zakończyć przebudowę ronda Kaponiera na czas. Po drugie, reakcja poznaniaków. Znajdujemy się w Lasku Marcelińskim, który służy mieszkańcom zachodniej części Poznania do wypoczynku, wspominania, że kiedyś jeździło się tutaj na sankach i opuszczania dzieci na placu zabaw. W miejscu, w którym właśnie stoję, miała przechodzić dwujezdniowa droga szybkiego ruchu. Ciekawe, jak mieszkańcy na to zareagowali.
Chyba się powieszę. Taki mam pomysł. Taki mam pomysł.
Ogromne emocje i podstawowe pytania zadawane przez mieszkańców Edwardowa.
Chyba się powieszę. Nie no, co ty zrobić?
Okazuje się, że ludziom średnio pasuje ekspresowe uchwalanie projektu drogi szybkiego ruchu przechodzącej przez ich osiedle i ważny kulturowo teren bez zapytania się ich o zdanie.
Nie ma możliwości, aby y, przyjąć studium, prawda, a potem zająć się zaopracowaniem nowego i poprawić błędy projektantów.
Ups! <laughs> Po trzecie, priorytety. Potem jak było jasne, że trzeciej ramy na Euro dwa tysiące dwanaście nie uda się zbudować, w sumie więc ten projekt nie miał szansy się udać, bo nad nim też wisiała klątwa poznańskiego euro. Temat powolutku zaczął przycichać. Serio napisałem w skrócie przycichać, nie ma takiego słowa przy... Zaczął powolutku...
Urzędnicy w urzędzie miasta się zmieniali, a wraz z nimi zmieniała się polityka transportowa miasta. Przewijamy parę lat do przodu i nagle o wiele ważniejszym okazuje się poprawa sytuacji transportu publicznego w mieście oraz aglomeracji.
Rozbudowa trasy szybkiego tramwaju do dworca i na Wymiana taboru na nowocześniejszy.
Franowo. Budowa darmowe bilety dla uczniów niech spoczywają w pokoju.
Parkingów Park and Ride. Budowa tramwaju na Naramowice.
Projekty tras tramwajowych Centrum, Klindembicki, powstanie Poznańskiej
Nowy bus pasy na osiedle Kopernika czy ulicy Ratajczaka. Poznańskiej Kolei Metropolitalnej, która ukradła skrótowiec Pomorskiej Kolei Metropolitalnej.
I tak dalej. Budowa trzydziestokilometrowej drogi, traktowanej jako lek na wszystkie bolączki transportowe miasta, stało się passé. No co jak mówiłem w moim filmie o buspasach, ma sens. A zamiast tego miasto Poznań oraz okoliczne gminy zaczęły poświęcać więcej uwagi alternatywom dla samochodu.
E, jak już tu jesteśmy, to po czwarte. W tym momencie to skrzyżowanie ulic Lechickiej i Naramowickiej jest w trakcie przebudowy związanej z budową linii tramwajowej na Naramowice. W tym miejscu miała też przechodzić trzecia rama i jak widzicie, nie, nie, nie ma żadnego znaku drogi, która idzie w tamtą stronę. Na żadnych publicznie dostępnych planach tego, tej przebudowy nie ma też ani śladu trzeciej ramy, więc najwidoczniej tutaj też pomysł zarzucono.
Czy trzecia rama powstanie? Szczerze wątpię. Co prawda w mediach co jakiś czas przebijają się artykuły o tym, że to miasto kupiło nową działkę, tu gdzieś zapłaciło za jakieś studium, ale bądźmy szczerzy. Wizja dużej obwodnicy okalającej całe miasto wydaje się być marzeniem ściętej głowy. Na ten moment pozostaje nam oglądać filmy o zakorkowanej S ósemce i narzekać na podwyżki biletów w M P K. A na razie życzę wam miłego popołudnia. A co z dokończeniem pierwszej ramy na Śródce? A...
To tutaj znajdziemy w Marcelińskim, miejscu, które...
Teraz.
Jeszcze raz. Moment.
Na ten moment ten film jeszcze nie ma tytułu. Tutaj w skrypcie jest napisane, tu będzie tytuł, a dokument nazywa się Trzecia Rama, więc...